Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Drogi ludu mój! Jakże wielka jest moja miłość do wszystkich moich dzieci. Kochani moi, jakże wielkie jest moje miłosierdzie względem mojego ludu. Ludu mój umiłowany, nie zdajecie sobie sprawy, jak bardzo was kocham. Patrzę na ziemię i widzę ją w wielkiej części pustynną. To są dusze tych moich dzieci, które w tej chwili oddają się złu. Jak wielka jest moja miłość do mojego ludu. Że nawet pośród wielkich przestępstw i duchowych nieszczęść, jakie żyją w człowieku, moje miłosierdzie nieustannie rozlewa się poprzez to moje słowo. Nie chcę, aby nikt nie uchwycił się tego słowa, gdyż to moje słowo jest dla wszystkich moich dzieci, bez różnicy, nawet dla tych, którzy mnie nie kochają, ci w szczególności są tymi, których wołam z większą miłością i naleganiem, aby się nawrócili. Kochany ludu mój, ile jest na tej pustyni dusz, które z własnej woli przemieniły swoje ludzkie serce w serce z kamienia. Widzę tak wielu, którzy nieustannie oddają się w ręce zła, aby zabijać swoich braci, służąc jako instrumenty zła, a w ten sposób wznosząc jedną z macek Antychrysta. Dzieci moje, powinniście pozostawać nieustannie przygotowani, gdyż Antychryst, przeciwnik mojego ludu, najstraszniejszy prześladowca mojego ludu, znajduje się pomiędzy ludźmi, kontrolując ze swojej jeszcze niskiej w tej chwili pozycji swoje anonimowe przywództwo, i poprzez tą pozycję dał się poznać, pozostając niezidentyfikowanym przez moje dzieci. Wiecie, jak moja matka nieustannie was uprzedzała, że ten, kto będzie mnie udawał, nie ujawni się przed moim kościołem jako ten, kim jest w rzeczywistości. Najstraszniejszy prześladowca dzieci mojej matki przybędzie do mojego kościoła jako bezbronne jagnię, jednocześnie wewnątrz będzie ukryty wilk, który pożre moje owce. To dlatego moja matka i ja nieustannie wołamy was, aby moje dzieci słuchały naszych głosów i już więcej nie wątpiły mojemu słowu, jako że gdybym nie nawoływał mojego ludu poprzez moje miłosierdzie i poprzez moją sprawiedliwość, wtedy moglibyście wątpić w to moje słowo. Ale, że jako to moje słowo jest boskie, muszę wołać mój lud poprzez miłosierdzie, a jednocześnie głosić wam moją sprawiedliwość, przecież ten, kto mnie kocha, respektuje mnie i nie boi się mojej sprawiedliwości, ale kocha mnie szczególnie, dlatego gdyż jestem sprawiedliwym sędzią miłosierdzia.
Ojciec rodziny kocha swoje dzieci i napomina je w czas z miłości. Tak samo ja zwracam się do was, drogie dzieci. Dlatego wyjaśniam to, co zostało napisane w Piśmie Świętym, gdzie jest zapisane każde moje słowo. Drogi ludu mój, jestem coraz bliżej was. Moje powtórne przyjście jest blisko was, a kiedy to się stanie, będę słyszał narzekania tych, którzy nie wierzyli w moje nieustanne nawoływanie, tych, którzy mi zaprzeczali, tych, którzy gardzili nawoływaniami mojej matki, i tych, którzy byli sędziami moich proroków. Przybędę szybko, dzieci, w moim powtórnym przyjściu, jako król chwały i majestatu, który jestem, otoczony wszystkimi moimi chórami niebieskimi, moimi legionami, moimi panowaniami, moimi mocarstwami i ze wszystkimi aniołami. Przyjdę do was wstrząsając nie tylko ziemię, ale wszystko, co zostało stworzone ręką mojego Ojca, gdyż nie tylko ziemia jest wytworem Boga, ale wszystko, co istnieje, tego, czego człowiek nie odkrył, czego on nie zna, co które jednocześnie neguje, negując tym samym wszechmoc mojego Ojca. Ziemia nie jest centrum wszechświata, centrum wszechświata jest nasza Trójca Święta. Jak niewiele osiągnął byt człowieczy po tym, jak wyszedł z rąk mojego Ojca. Będąc największym dziełem stworzenia mojego Ojca, doszedł do punktu, że jest najbardziej nieużytecznym i do tego stworzeniem, które najbardziej obraża mojego Ojca, mnie i naszego Ducha Świętego, buntując się i będąc nieposłusznym, że żadne inne dzieło stworzone przez mojego Ojca nie uczyniłoby tak przeciwko naszej Trójcy Świętej. Nawet zwierzęta nie buntują się przeciwko nam, jak buntuje się człowiek, odmawiając posłuszeństwa oraz odmawiając przygotowania się, kiedy ważne jest to szczególnie dla dobra i zbawienia duszy, by być przygotowanym. Jak bardzo skupił się człowiek na pielęgnowaniu własnego ciała. Jak bardzo doszliście do idolowania swojego ciała, dzieci. A czym jest ciało bez duszy? Jak wielki grzech popełniacie w tym momencie. Jak bardzo powinniście starać się o dobro duszy, wzrost duszy i zwalczanie własnego ego, teraz, kiedy w tym momencie stoicie na progu poważnych katastrof, największych prób, jakie człowiek mógłby sobie wyobrazić, prób zrodzonych w umyśle samego człowieka, a przeciwko którym sprzeciwi się sama natura. Drogi ludu mój, z jaką miłością zwracam się do was, a jaką pogardą mi odpowiadacie. Gromadzicie bogactwa, kiedy one nie będą dla was żadną korzyścią, teraz, kiedy gospodarka kontynuuje swój upadek z jednego kraju w kolejny.
Odpowiednio do znaczenia, jaką szczyci się każde państwo, tak będzie topnieć jak lód przez palce. Wielki plan dojrzewający, by wynieść Antychrysta, wydaje owoce i to sprawia mi wielki ból, owocując jako nieposłuszeństwo człowieka, wzmacnia każdą możliwą strukturę stworzoną w celu wzmocnienia Antychrysta i jego ogromnych macek. Wiem dobrze, że łono mojego Kościoła nie ostrzega was o tym fakcie, którym powinniście pozostawać nasyceni, by nie wzięto was znienacka, a wy w tym zamieszaniu przyjmiecie to, czego nie powinniście przyjąć, i kiedy się obudzicie, będziecie znajdować się w sieci zła. Gospodarka, moje dzieci, dominuje człowieka, i poprzez to dominowanie człowiek nauczył się nadmiernie wywyższać swoje ciało fizyczne i zaniedbywać swój stan duchowy. Tak też większość bytów ludzkich prawie całkowicie nie zdaje sobie sprawy z mojego prawa. Moje przykazania zostały dane na wszystkie czasy, nie są one selektywne, ani nie należą do jednej elity. Moje przykazania są dla wszystkich moich dzieci, i nie podlegają one żadnej restrukturyzacji, żadnym zmianom czy jakiejkolwiek interpretacji. Byłbym fałszywym Bogiem, gdyby przykazania były przedmiotem zmian, restrukturyzacji. Moje słowo jest jedno, i mojego słowa zło nie będzie w stanie zwyciężyć, tak długo jak będzie ono respektowane. Drogie dzieci moje, ile razy alarmowała was moja matka o oświetleniu sumień. Słuchacie i pozwalacie wyjść drugim uchem tylu przestrogom, kiedy ostrzeżenie jest coraz bliżej. Dzieci moje nie zdają sobie z tego sprawy. O ile żałości przyprawia mnie mój lud. Zbliżam się, tak się zbliżam, że w tej bliskości pozostawię was każdego ze swoim sumieniem, samych, by w ten sposób każdy z was zobaczył się sam w sobie, zobaczył całe swoje życie, wszystkie swoje uczynki, poczynania, pojawi się to w sumieniu osobistym, i w tym momencie stworzenie zobaczy samego siebie, będzie w stanie zobaczyć wszystko, co straciło poprzez grzech. Dzieci moje, nawracajcie się i pokutujcie, zanim to nastąpi. Nie dlatego, że wtedy nie zobaczycie przestępstw popełnionych przeciw naszej boskości, ale wtedy wasz ból będzie mniejszy, jeśli grzechy były motywem waszego pojednania ze mną, po szczerej i prawdziwej skrusze i mocnym postanowieniu poprawy.
Pamiętajcie, dzieci moje, że ja wołam was nie tylko do ocenienia waszej religijności względem mnie, ale także aby zobaczyć dzieła i czyny oraz owoce, jakie każdy z was mi pokaże. Dzieci moje, ludu mój, w tym momencie dzieła i czyny są owocami, które będą ważyć bardziej na szali Bożej sprawiedliwości, ale owoce te powinny rodzić się z miłości, doświadczenia, oddania się i posłuszeństwa życia w woli naszej Trójcy Świętej. To właśnie ten, kto żyje w woli naszej Trójcy Świętej, nie buntuje się, nie odmawia kochać bliźniego jak siebie samego, nie stawia swoich pragnień i zachcianek osobistych, kiedy wołam do posłuszeństwa. Nie trzymajcie miłości dla siebie samych, ale najpierw kochajcie naszą Trójcę Świętą, kochajcie bliźnich i nie czyńcie, i nie róbcie nic przeciwko darowi życia. Błogosławię was i kocham was, Jezus.